Witam Cię serdecznie na moim kanale. Chciałbym się przedstawić. Jestem Daniel Pancerz i w tym odcinku, w tym odcinku startowym e, chciałbym troszeczkę opowiedzieć Ci, e, kim jestem, czym chcę się tutaj z Tobą podzielić i na co możesz liczyć też z mojej strony, bo sądzę, że wchodząc na ten kanał, czy to przypadkiem, czy nie, aczkolwiek wiemy, że tych przypadków nie ma, e, masz pewne, pewnego rodzaju oczekiwania od tego, kurczę, czy będzie to kolejny kanał, w którym wszyscy wystawiają swoje racjonalne tezy na podstawie tego, co usłyszą bądź co zrobią, czy to będzie jakaś wartość, którą możesz wnieść do życia. Chciałbym, żebyś miał pole do tego, aby samemu to ocenić z takiej luźnej perspektywy i, i dać sobie taką przestrzeń na własne myśli w tym kierunku. Tak jak wspomniałem, nazywam się Daniel Pancerz i będziemy się na tym kanale zajmowali przestrzenią naszego umysłu nieświadomego i neuro, neuronauk wszelkich, które wiążą się z procesami myślowymi i tego, w jaki sposób nasz umysł interpretuje naszą rzeczywistość i jak łatwo popadamy w błędy, którymi posługujemy się w życiu jako nasza racjonalna prawda, prawda i tylko prawda. Pierwszą w ogóle formą, którą chciałbym tutaj poruszyć, to to, że nie zaznasz tu żadnej prawdy, ponieważ według pewnego, pewnego podejścia, które posiadam od dłuższego czasu, tej prawdy po prostu nie ma i ona nie istnieje. A jeżeli istnieje, to by trzeba było zweryfikować mapę danej osoby i ona może tyczyć się tylko danej osoby, na pewno nie ogółu, na pewno nie generalizacji, na pewno nie społeczności. Eee, dlaczego tak jest, a nie inaczej? Dlaczego tak może być? Bo jakby perspektywę patrzenia będziesz miał ty. Eee, natomiast e, chciałbym, żebyś już na samym początku zaznaczył to sobie, ok, coś tutaj nie gra albo coś sprawia, że mój układ nerwowy, czy mojej, moja automatyczna część, czyli ta część nieświadoma, mm, daje mi czujność nad tym, co tu się będzie działo i mam ochotę gościa posłuchać albo odpuszczam to i wychodzę. Twoja decyzja. Eee, ku zaskoczeniu z wykształcenia nie jestem psychologiem, natomiast posiadam wykształcenie związane z, z pracą terapeuty, natomiast jestem muzykiem. Jestem duszą artystyczną, więc doświadczam, przeżywam e, dość sporo jako wrażliwa dusza, e, która funkcjonuje i, i posiadam sporą wrażliwość. E, Obecnie posiadam kilka zawodów, jestem głównym takim korem, jest jakby szkoła tańca, jestem tancerzem e, i realizatorem e, muzycznym.
W związku z czym, zresztą tak jak widzicie tutaj za mną, odcinki będę nagrywał w studio muzycznym swoim. Natomiast głównym korem, którym tu się będzie zajmować, to jest to core związany z nieświadomością, ponieważ jestem terapeutą, hipnoterapeutą, trenerem mentalnym, ale przede wszystkim praktykiem różnych technik, zaczynając od technik, które wiążą się z wiedzą, nauką, po techniki duchowe, po techniki szamańskie, po techniki, które wiążą się z rozwojem nieświadomości i tego, co się dzieje w życiu. Miałem to szczęście i nieszczęście, że doświadczam bardzo wielu rzeczy, zarówno tych dobrych, jak i tych złych. I mogę podzielić się z Tobą swoją praktyką i doświadczeniem, ponieważ w różnym momencie życia byłem na różnym etapie. Ten etap zarówno poszedł bardzo mocno w stronę duchową, pociągnęło mnie tam, poszedł w stronę psychodeliczną, poszedł w stronę mocno zafokusowaną tylko na jedną technikę, uznawał prawdę tylko w kierunkach nagle szamańskich, potem nagle łapałem racjonalizację gdzie indziej. O tym wszystkim chciałbym Ci opowiedzieć, tego w jaki sposób to działa i w jaki sposób tutaj troszkę z pozycji naukowej, ale też doświadczenia, abyś mógł się zastanowić, jak nas umysł wprowadza w maliny i jak należy mm, mieć spory dystans do siebie, do myśli, do tego, co się dzieje w naszych głowach. Jak już wspomniałem, moją, tak, moim takim korem jest praca z komunikacją, jestem trenerem neurolingwistyki, jestem trenerem oddechu, głównie oddechem się zajmuję. Specjalizuję się w pracy w nieświadomych przekonaniach, emocjach i w tym, w jaki sposób nasz umysł automatyczny powoduje, że działamy tak, a nie inaczej. I często, jeżeli mamy w głowie coś, co chcemy zmienić, świadome postanowienie, to i tak, gdy pojawia się ten automat, który jednak nie pozwala nam na to, abyśmy zareagowali tak, jak chcemy, to jednak mimo wszystko reagujemy tak i nie wiemy dlaczego, nie potrafimy czegoś zmienić, nie potrafimy yy, dokonać jakiejś zmiany, nie potrafimy znaleźć motywacji, mobilizacji, nie potrafimy znaleźć determinacji. Robimy tyle szkoleń, tyle technik, wiele osób z Was na pewno jest w rozwoju osobistym, na pewno wiele doświadcza różnych ciekawych rzeczy i tutaj będzie mógł sobie spojrzeć, sądzę, na to z innej perspektywy, bo być może kliknie Wam coś, co jest bardzo ważne dla Was. I tak jak wspomniałem, będziemy się tu zajmować tak zwaną mapą świadomości, mapą nieświadomości, tego, w jaki sposób nasz umysł interpretuje sobie rzeczywistość i jak działa automatami. Mam nadzieję, że na tym kanale będę mógł wnieść Wam troszeczkę takiej luźnej rozmowy, ponieważ priorytetem dla mnie jest to, aby nie bazować na kolejnych przekonaniach, kolejnych racjonalizacjach innych ludzi, tylko dać Wam do myślenia. To znaczy, że jeżeli masz w sobie jakiś automat, jakieś przekonanie, jakaś myśl, z którą na tym kanale się nie zgodzisz bądź zgodzisz, to chciałbym, żebyś spojrzał na nią jako inna perspektywa patrzenia.
Nie na zasadzie, tak jak to funkcjonuje w naszym świecie, oceniam, nie, nie masz racji, tak, masz rację, nie, to jest dobre, nie, to jest złe. Ja nie funkcjonuję w ogóle w takim świecie dobra ani zła. Wyjaśnię to na pewno w kolejnych odcinkach, na czym polega moja perspektywa myślenia. I chciałbym, żebyś też spojrzał na to wszystko, co tutaj się dowiesz, na to, w jaki sposób będę podchodził do tematu, jako punkt, okej, ten człowiek ma inne myślenie, co nie oznacza, że masz je przyjąć jako prawdę, ale masz sobie zadać pytania, które zawsze będę cię, do których zawsze będę cię kierował, czy to rezonuje ze mną, czy to nie rezonuje ze mną. Czy coś w tym jest, czy warto się nad tym zastanowić. Będę starał się poruszać bardzo trudne tematy, zaczynając od pewnie religii, wiary, duchowości, kończąc na pracy psychologa, pracy psychoterapeuty, pracy hipnoterapeuty, pracy trenera mentalnego, pracy, pracy w sporcie, pracy z artystami. Wiele tematów, które na pewno dotknę tego, że u ciebie pojawi się tak zwany punkt obronny. Twój umysł, umysł krytyczny, twój umysł świadomy zacznie reagować na mnie jako formę zabezpieczenia, jako formę blokady, jako formę emocji, która się pojawi. Mam nadzieję, że będzie ich sporo i mam nadzieję, że będzie ich sporo tych bardziej negatywnych, żeby dotykać szpilką tam, gdzie bym bardzo chciał, abyś się zastanowił, zastanowiła nad tym, w jaki sposób wygląda twoje życie i w jaki sposób możesz je zmienić albo doświadczyć go w inny sposób, tak aby czuć się bardziej sobą. Ponieważ największą odwagą i największym wyzwaniem dla nas, dla ludzkości jest bycie sobą. Naprawdę bardzo niewiele osób potrafi to być, ponieważ to wymaga niesamowitej odwagi i często trzeba przeciwstawić się wszystkim wkoło, tendencjom, które funkcjonują wokół ciebie, e, tym wszystkim e, osobom, które są wokół ciebie bliskie, często rodzinie, często osobom, które naprawdę e, wydają ci się bliskie albo e, z którymi jesteś bardzo zżyty, zżyta. No i nie jest to łatwe. Będę starał się tak wam pokazać, jak to zrobić, aby być szczęśliwym, ale przede wszystkim samym sobą, bo miałem taki moment i często do niego wracam, w którym zostajesz sam. Ale o dziwo w tej samotności jest niesamowita siła. I decyzja tego, w jaki sposób chcesz żyć, czego chcesz doświadczać, w jaki sposób chcesz odbierać tą rzeczywistość. Będę też starał się nie robić tak zwanych cięć w nagraniach, czyli mm, jest to dla mnie taka szczera forma przekazu. Eee, czyli to, w jaki sposób się wypowiadam, w jaki sposób bym z kimś rozmawiał, czyli rozmawiał z tobą, drogi odbiorco, e, na żywo, mówił ci o czymś, to w tej naturalnej rozmowie też nie jestem w stanie robić klików.
Mógłbym pięknie zmontować ten kanał, mógłbym pięknie zmontować to, co tu się dzieje, ale nie chcę tego robić. Być może w przyszłości, jak będę chciał przekazać jakieś konkretne informacje, gdzie będzie zbyt dużo treści, żeby to ładnie przekazać, może tak się wydarzy, ale wątpię. Tak, ale zaznaczam Ci, że wszystko to, co się dzieje, jest jednym ciągiem, to jest jeden tok myślenia, tak jakbym chciał z Tobą porozmawiać bezpośrednio. Tak, czyli praktycznie na żywo. Więc yy, włącz w sobie taki stan ciekawości tego, co tutaj może się wydawać, yy, że będzie fajne albo niefajne, tego, co może się tu wydawać, że jest prawdą, tego, co może się wydawać, że jest ciekawe, albo może się nie wydawać. Sam zadecyduj, czy to, co tu będziesz słyszeć, jest dla ciebie ważne, nieważne. Ja jestem otwarty na wszystko. Zobaczymy, czy uda mi się też otworzyć ciebie. Zapraszam cię do tego kanału, zapraszam cię do e, obserwowania, e, jeżeli masz taką ochotę oczywiście. E, no i za chwileczkę pierwszy odcinek, taki główny, w którym już poruszymy sobie mm, konkrety, w jaki sposób nasz umysł w ogóle interpretuje rzeczywistość i jak możemy spojrzeć na nią zupełnie w inny sposób, bądź bardziej otwarty. Do zobaczenia.